Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Słuchajcie, zapraszam Was na nowy film. Dzisiaj będzie film z cyklu shopping. <laughs> Zakupy, słuchajcie, z DM-u. Mam tutaj w koszyczku, wydaje mi się, że pozbierałam wszystko, co kupiłam, chyba że o czymś zapomniałam. Mam nadzieję, że nie. I taki szybki przegląd, co ja teraz, słuchajcie, kupiłam, co dostałam w sklepie DM, co wyszukałam sobie. Tak, byliśmy szybciutko, słuchajcie, w Niemczech, a jak Niemcy, to musi być DM. I słuchajcie, ja wybieram zawsze w DM takie produkty, firmy, które nie mogę u mnie dostać, kosmetyki, które właśnie u mnie są niedostępne, żeby sobie przetestować, wypróbować. Do niektórych kosmetyków wracam troszeczkę sentymentalnie, bo już je miałam, gdzieś tam mi się sprawdziły, więc sobie po prostu do nich wracam. Dobra, co? Zaczynamy szybciutki przegląd, co ja tym razem zakupiłam, co ja tym razem dostałam w DM-ie. Słuchajcie, dosłownie kilka kosmetyków niemieckich marki własnej DM, tak jak Balea, których ja po prostu, wiecie, nie mogę po prostu tutaj dostać. Dobra, zaczniemy od żeli. Słuchajcie, słynne żele Isana.
I wybrałam sobie w szacie graficznej taka panterka i Peach Beach, czyli brzoskwiniowy. Ja Wam powiem, pięknie pachnie. Wiecie, tak słodko, ja lubię słodkie rzeczy, więc to bardzo fajnie słodko pachnie, szczególnie ten z piczką, z brzoskwinią. I teraz tak, jeśli chodzi o te żele, te wzięłam dwa i już Wam powiem dlaczego. Chyba wzięłam je sentymentalnie, bo pisze Leo, ponieważ mam pieska o imieniu Leo, to tak naprawdę <laughs> wzięłam, szczerze mówiąc, je tylko dlatego. No, te żele mają przepiękną szafę graficzną, to na pewno. Tam jest, wiecie, kolorowo, one są bardzo słynne i bardzo rozsławione już od wielu lat tak naprawdę na YouTubie. I ja Wam powiem, że wielokrotnie je miałam, używałam i korzystałam właśnie z tej linii Isana. I tak samo te Balea są tej linii, wiecie, nie Isana, tylko tej marki własnej DM, te Balea, one też są, wiecie, bardzo rozsławione, bardzo takie popularne. I teraz tak, moja opinia na ten temat. Ja Wam powiem, że oczywiście mamy, jakby to powiedzieć, bardziej nawilżające żele na półkach, bardziej bogatsze w formie masełek, ale ja je biorę po prostu sentymentalnie. Już od wielu lat, kiedy jestem w Niemczech, albo jesteśmy po prostu przejazdem, albo po prostu jesteśmy, spędzamy tam czas i wchodzę do DM-u, no to właśnie biorę te z Isany albo te z Balei. Z racji tego, że mają fajną szatę graficzną, ładnie pachną, wiecie, robią to, co mają robić żele po prostu. No a ten te, słuchajcie, Leo to już wzięłam, Wild Leo to już wzięłam po prostu naprawdę bardzo tak spontanicznie, dlatego że mam pieska Leo i tylko mnie to skusiło. Wiem, śmieszne, zabawne, ha, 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 przepraszam za telefon, ale tak już mam, także dlatego jej tak po prostu wzięłam, a przy okazji, wiecie, gdzieś tam zużyję się i wypróbuję jakby. Kolejne rzeczy, jeśli chodzi do kąpieli, również wzięłam z Isany, ponieważ Isanę mam tu u mnie niedostępną, dlatego tak jak mówię, bardzo chętnie sięgam po te produkty, które po prostu nie mogę tutaj jakby nabyć na co dzień. I to są, słuchajcie, takie pianki do kąpieli. I teraz tak, wzięłam Tropical Fantasy. No te szaty graficzne są naprawdę bardzo fajne, jeśli chodzi o te szaty graficzne, no i to naprawdę przepięknie pachnie. I to jest tak, pianka od razu, mam tutaj pianki do kąpieli i piankę, słuchajcie, dwa w jednym. Wzięłam sobie taką z Isany do wypróbowania.
Aloha Hawaii z ananasem, kokosem też przepięknie pachnie, bo wiecie, ja gdzieś tam sobie już zawsze przetestuję, powącham, popróbuję w sklepie. Z tym, że to jest pianka do kąpieli od razu z body lotion, czyli od razu z takim, wiecie, nawilżającym masełkiem do ciała, z nawilżającym już, słuchajcie, pianka myjąca, ale od razu nawilżająca. No zobaczymy. Powiem Wam, że jak gdzieś tam w sklepie sobie troszeczkę wypróbowałam, to faktycznie zostawiło taką fajną, leciutką, gładką tą skórę, więc zobaczymy, jak to będzie faktycznie przy kąpieli nawilżać. Taka pianka 2 w jednym. No i następna pianka Isana. To jest z takimi alpakami. No i oczywiście szata graficzna przepiękna i skusiły mnie te, wiecie, te alpaki, bo byliśmy też w tym roku na chwilkę tak przejazdem w Austrii. Tam napotkaliśmy alpaki, to na pewno będziecie widzieli we vlogu, albo już widzieliście, albo będzie to w następnych vlogach. No więc alpaki mi się też gdzieś tam w sklepie nawinęły. Dalej, jeśli chodzi do kąpieli, wzięłam sobie taką jedną bombę. Taką kulę, słuchajcie, do kąpieli. Ładnie pachnie, gdzieś tutaj ona jest zapakowana, ale czuć ten ładny zapach, więc po prostu z ciekawości sięgnęłam. Ja uwielbiam Lusha, dziewczyny. Słuchajcie, dla mnie Lush to jest taki numer 1, jeśli chodzi o bomby do kąpieli. Gdzieś tam na moim kanale też macie vloga z Lusha z Liverpool, także zachęcam Was do obejrzenia tych tam pierwszych vlogów z Lusha z Liverpoolu. Przepiękny Lush, tak swoją drogą, także odsyłam Was do tamtego filmiku, jeśli jeszcze nie widziałyście. A nawinęła mi się po prostu w DM-ie bomba do kąpieli, więc po prostu sobie tak wypróbuję. Dalej do kąpieli. Słuchajcie, różne jakieś takie z Balea i nie tylko, jakieś niemieckie takie saszetki, sole. Po prostu pobrałam do wypróbowania. To jest niby taki płyn, słuchajcie, w saszetce, który się wlewa i ma nam dawać jakieś, słuchajcie, myślę, że nawilżenie, bo tutaj też jest taka kropelka olejku, ale też właśnie pianę. Happy Flamingo. No, jestem pewna, że to też ładnie będzie pachnieć tak wakacyjnie. Jeszcze wiecie, takie wspomnienia wakacyjne. No i jeszcze jedna jakaś tam, słuchajcie, sól złapana po prostu do kąpieli. Sól, która ma też właśnie dawać między innymi pianę. Także zobaczymy, jak to się sprawdzi. Kiedyś już powiem Wam, że te sole kupowałam i sprawdziły mi się bardzo fajnie. Dalej, jeśli chodzi do kąpieli, po prostu płyny do kąpieli.
Niemieckie płyny do kąpieli, ładnie pachniały, mango, passion fruit, także skusiłam się, żeby wypróbować. Ja takie rzeczy, powiem Wam, że bardzo lubię, szczególnie zimą. I słynny Kneipp, też bardzo słynne, słuchajcie, niemieckie płyny do kąpieli. Ja skusiłam się też na taką marakuję. Marakuja? Tak, marakuja. I powiem Wam, że jeśli chodzi o te Kneipp, to tam jest, wiecie, bardzo duży wybór tego, ale jeśli chodzi o zapachy, to niekoniecznie one mi przypasowały i to był jeden, który tak jeszcze mi się przypasował do mojego gustu zapachowego, więc po prostu skusiłam się też na wypróbowanie. One podobno też leciutko barwią wodę, że są przyjemne w kąpieli, także zobaczymy. Dalej, jeśli chodzi o taką pielęgnację, można też sobie oczywiście to wlać do kąpieli, albo właśnie takie olejki pod prysznic. To wzięłam tak, na wypróbowanie wzięłam sobie z Isany. Powiem szczerze, że nigdy go nie miałam, tego z Isany. Jestem bardzo ciekawa. On nie pachnie jakoś, słuchajcie, ładnie, ale niby ma 90% naturalnych składników, pH, wiecie, neutralizuje, wegański, także z chęcią sobie wypróbuję i zobaczę. Takie olejki zimą to, wiecie, jak jest ogrzewanie, jest wiatry, sucho, to świetnie się sprawdzają. No i olejki z Isany. One zmieniły teraz swoją szatę graficzną. One były w innym opakowaniu. I teraz tak, jaka jest ciekawa taka różnica? Ja mam trzy te olejki. Dwa olejki, te z Isany, kupiłam sobie będąc w Polsce. I mam nawet napisy po polsku, a ten z Isany, słuchajcie, który by wydawał się, powinien być identyczny, bo naklejkę ma identyczną, kupiłam w Niemczech właśnie, w DM-ie. I teraz tak, butelka jest identyczna, ale powiem Wam, że w środku te olejki różnią się kolorem. Ten kupiony w Polsce jest jakby barwę ma łagodniejszą, jaśniejszą, a ten o dziwo, to jest ten sam olejek, słuchajcie, a ten kupiony w Niemczech w DM-ie jest w środku w butelce ten olejek taki ciemniejszy. Nie wiem, czy kamera to oddaje, czy Wy to dobrze widzicie, ale faktycznie ten kupiony w Polsce ma barwę jaśniejszą, a ten jest ciemniejszy. Jeśli chodzi o zapach, nie wiem, czym to jest spowodowane, czy z innej linii produkcyjnej. Jeśli chodzi o zapach, to są praktycznie bardzo podobne. Bardzo podobne, naklejki no też podobne, słuchajcie, tylko wiadomo, tutaj jest recenzja po niemiecku, a tu jest po angielsku przetłumaczone, ale jeśli chodzi w tłumaczeniu, to jest dokładnie to samo. Tu jest 56% olejków w środku i tu tak samo. Intensywnie na pielęgnację, tu też jest intensive. Także no zobaczymy. Ja, słuchajcie, te olejki znam już, dlatego pokusiłam się na trzy, żeby zrobić sobie mały zapas na zimę. I ja je używam Albo pod prysznic, tak jak jest one wskazanie używania pod prysznic, albo po prostu, słuchajcie, jeżeli robię sobie kąpiel, wlewam troszeczkę, troszeczkę po prostu do wanny i też tak stosuję. Niektórzy mówią, że to są takie olejki śmierdziuszki, że wiecie, dziewczyny mówią, że one trochę śmierdzą. Słuchajcie, dla mnie w ogóle one nie śmierdzą. Mają bardziej taki, bym powiedziała, neutralny zapach, na pewno nie śmierdzą. Może nie jest to jakieś, słuchajcie, że to nie wiadomo jak ładnie pachnie, ale jak dla mnie, słuchajcie, to one są takie neutralne, bym powiedziała. Po prostu neutralny zapach. Ja je też stosuję od wielu lat i wracam do nich, bo mi się one sprawdzają rewelacyjnie. One też zmieniły szatę graficzną, bo wcześniej miały troszeczkę inną tą szatę graficzną niż teraz, ale jakby zawartość olejku w środku jest dokładnie ta sama, co wcześniej. Dobra, następne. Jeden szampon, dwa w jednym, szampon i odżywka od razu z Isany. Po prostu wzięłam sobie tylko i wyłącznie na wypróbowanie. Ja mam, słuchajcie, jakieś takie swoje kosmetyki pielęgnacyjne do włosów, których używam od lat i mi się świetnie sprawdzają. Zresztą musiałabym Wam kiedyś nagrać taki film typowo włosowy, bo mam bardzo dużo zapytań o jak dbam o włosy, więc być może w przyszłości to nagram, a ten szampon po prostu do wypróbowania, taki kokosowy. Dalej. Dalej, jeśli chodzi o włosy, jeśli jesteśmy przy włosach, słuchajcie, ja mam też swoje spreje do włosów, lakiery do włosów, które też używam i wracam i naprzemiennie uwielbiam Got to Be. I uwielbiam ten taki różowo-czerwony, no dla mnie to jest różowa butelka z Got to Be, albo ten żółty po prostu z czarnymi napisami Got to Be. I u mnie się sprawdzają rewelacyjnie, ale skusiłam się na dwa też z Balei. Kiedyś już też kupywałam, będąc w Niemczech, te z Balei. Sprawdziły mi się też rewelacyjnie, słuchajcie, tanie, a sprawdzają się równie dobrze jak te, wiecie, z Got to Be. Więc po prostu skusiłam się na keratynowe jakieś i niby, wiecie, volume dające. Wiecie, one i tak nie dają volume, ale okej. I kaszmirowy, bardzo fajny ten ma zapach, bo gdzieś tam, wiecie, też było psik, psik, czwóreczka, no lakiery jak lakiery, słuchajcie, robią to, co mają robić z reguły, więc nic w tym odkrywczego. Na wypróbowanie wzięłam sobie też dwa takie antyperspiranty z Balei, też fajna szata graficzna, ta w ogóle jest chyba jakaś nowość, bo te wiem, że już kupę lat są na rynku, a te, powiem szczerze, że dla mnie to jest nowość, widziałam pierwszy raz, ale tak jak mówię, ja na co dzień nie mam Balei dostępnej, więc nie wiem, dla mnie to jest po prostu nowość. Perfumowany antyperspirant i powiem Wam tak, ja już tego użyłam sobie z dwa razy.
I moje takie, wiecie, pierwsze wrażenie, oczywiście, wiecie, ja go zużyję, ale jakby moje pierwsze wrażenie, tak, bardzo ładnie pachnie, bardzo ładnie. Faktycznie to jest taki dezodorant z perfumem, który faktycznie daje taki jakby perfumowy, taki ładny zapach, ale mam wrażenie, że nie zabezpiecza tak dobrze, tak intensywnie, jak na przykład Dove, który też lubię. A ten po prostu wzięłam 0% aluminium, zresztą tu też jest 0% aluminium. Ten wypróbuję, jeszcze nie próbowałam, ale jakby to jest takie moje pierwsze wrażenie. Okej, zużyję, <clears throat> ale wiecie co, chyba drugi raz bym go nie kupiła, nie sięgnęłabym drugi raz chyba po niego. Natomiast tak, firma własna, wydaje mi się, że to jest firma własna DM-u, te CD. I to jest taki, słuchajcie, liliowy, niby też bez aluminium, dezodorant antyperspirant też. Ja jego kupuję, słuchajcie, zawsze. Zawsze jak jestem w Niemczech, to do niego wracam i go kupuję. I teraz tak, dlaczego ja go kupuję? Troszkę sentymentalnie, bo pamiętam kiedyś dostałam go w prezencie, jakby kojarzy mi się z jedną osobą, z dobrymi wspomnieniami, dlatego go tak troszkę sentymentalnie kupuję. Dokładnie ten zapach mi się kojarzy, jak go pierwszy raz dostałam. A po drugie też ładnie pachnie. Tylko teraz tak, ja go też nie używam jako antyperspirant, tylko bardziej jako taki troszkę perfum, troszkę gdzieś sobie dam tu na nadgarstki w domu, żeby troszkę ładniej pachnieć, mimo tego, że to jest antyperspirant, ja go troszeczkę inaczej używam, wiecie, gdzieś tutaj troszkę spryskam sobie na nadgarstki i tak lubię ten zapach, po prostu sentymentalnie do niego wracać, ale tak, jakby bardzo ładnie pachnie, bardzo ładnie pachnie. Dobra, dalej, dalej, dalej. Z CD, też z tej firmy własnej DM-u, tak mi się wydaje, że to jest firma własna DM-u, bo powiem szczerze, że nigdy wcześniej nie widziałam tych kosmetyków gdzie indziej, nie napotkałam w innych jakichś tam, wiecie, drogeriach. Balsam do ciała, tak, krem do ciała. No i ten sam liliowy zapach, wegański. Pierwszy raz mam, tak po prostu do wypróbowania sobie wzięłam. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, to jest perfum Naomi Campbell. I ja go też kupuję, słuchajcie, już od wielu lat. Mi się sprawdza bardzo fajnie, jakby wracam do niego bardzo często. Naomi Campbell w formie takiej szyszki, ja to nazywam. Bardzo ładnie pachnie, jest długotrwały, no i uwielbiam ten zapach. I zawsze, to jest taki perfum bardzo komplementarny, słuchajcie, za niewielkie pieniądze tak naprawdę, a zawsze jak go mam, zawsze ktoś się mnie zapyta, czym jestem wyperfumowana. On faktycznie bardzo intensywnie pachnie, także taka nowość, taki perfumik On zawsze wraca ze mną tak naprawdę, słuchajcie, z Niemiec. No i tak, i chyba to by były wszystkie zakupy na dzisiaj, jeśli chodzi o DM. Także dziękuję Wam za dzisiejszy film, zapraszam do kolejnych, zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, będzie to bardzo motywujące, jeśli film Wam się podobał. I co, zapraszam Was również na mojego Instagrama, do subskrypcji kanału, będzie mi również bardzo miło i odsyłam Was do poprzednich filmów i zapraszam na kolejne. A za dzisiaj dziękuję bardzo.